Dzień dobry, moi mili. Przechodzimy teraz na czytanie dla lwa. Na styczeń 2020 rok. Rozkład już jest, także możemy zaczynać. Co lwy czeka? Także tak. Wy w tym miesiącu, słuchajcie, jesteście w pięknej energii cesarzowej, czyli takiej matki, żony, bogatej, stanowczej, mającej w sumie wszystko, bo cesarzowa i też silna bardzo osobowość, ale słuchajcie, jesteście trochę z tym samotne. Czyli w tym miesiącu kreujecie się jako ta cesarzowa matka, ale być może doskwiera Wam samotność, bo to jest pustelnik, tu jest samotna droga. Czy macie pozycję, macie pieniążki, jesteście silne, zdecydowane, zdeterminowane przede wszystkim, macie swoje zdanie, ale w tym miesiącu jakoś czujecie się samotne, bądź niektóre z Was są samotne. Już patrzymy, co ma na to wpływ. A no właśnie, słuchajcie, jak tu powiedzcie mi nie wierzyć kartom, jak tu wszystko jasne, co ma na to wpływ? No popatrzcie, no wpływ ma na to jakiś mąż wasz, ale co? Nie widać wszystkiego, albo być może coś tam przed wami ukrywa, czegoś nie chce wyjawić, czegoś nie chce wyjaśnić do końca, coś do końca nie jest jasne w stosunku do jakiejś, przepraszam, w jakiejś sferze życiowej męża. Więc tak. Czujecie się samotne, bo wpływ ma na was mąż, który być może coś przed wami ukrywa. Tak bym to powiedziała dla jednej z was. Albo nie chcę powiedzieć całej prawdy. Ale spójrzmy dalej, może wyjdzie, o co tu chodzi. Cesarz tu też nieraz jest pracodawca. Nie widać czegoś pracodawcy, samotnie jesteście w bo nie widać, coś się zepsuło. Nie, tu raczej widzę to co widzę, to mówię. Raczej tu jest takie coś ukryte przed wami. Się tu czujecie samotne, bo ktoś nie chce wam powiedzieć jakiejś prawdy, nie chce wam czegoś powiedzieć. Słuchajcie, dlaczego tak jest? Popatrzcie. Jest papież, więc jest to małżeństwo, jest duchowieństwo, być może też wieloletni związek dla niektórych, ale tu jest zamykanie pewnego cyklu i otwarcie się na coś nowego. Więc dlaczego tak jest? Dlatego, że być może któryś z Was, ale w tym przypadku ten mąż, Bo tu jest małżeństwo, dzieci. Po prostu zamyka jakiś cykl, domyka jakiś cykl. A być może chce coś zamknąć i iść w inną stronę. Zaraz zobaczymy, co to dalej dotyczy. Ale tu na pewno zamyka jakiś cykl. Zamyka też małżeństwo. Być może chce się z wami też rozwieść co do niektórych z was. Wy się czujecie tu tak jak pustelnik, jak taki samotny, poszukujący nowej drogi życiowej. I jesteście tą cesarzową, wszystko macie, ale samotnie dążycie tą drogą, bo tu nie widzicie, że po prostu tutaj wam nie chcę czegoś powiedzieć, ale bo czegoś nie widzicie. Nie widzicie zamykania jakiegoś małżeństwa, no nie widzicie, że ktoś chce może wnieść sprawę o rozwód. No moi kochani, no tak to widzę, już patrzymy dalej. Do przeszłości co odchodzi. Czyli tak, na obecną sytuację może wcześniej miała wpływ, to było jakieś zawieszenie sytuacji, ale słuchajcie, bo to jest tak, zawieszenie sytuacji jest tak, dziesiątka buław to by było całkowite zmęczenie, zakończenie. To by było zawieszenie w sprawie zakończenia czegoś. Ale tutaj jest brak tego zakończenia. Tak jakby do przeszłości to odchodzi. Czyli moim zdaniem do przeszłości odchodzi to zawieszenie w tym ciężarze. Było Wam ciężko, nie wiedziałyście dlaczego, byliście zawieszone cały czas, ale to już odchodzi do przeszłości. Być może miałyście dużo na głowie, dużo na barkach, dużo obowiązków. Być może co chwilę ktoś dokładał Wam tych obowiązków. Nie miałyście siły już tego nieść. I myślałyście, dlaczego tak jest, dlaczego Wam jest tak ciężko, dlaczego same musicie ten ciężar dźwigać. Ale słuchajcie, tu się już odwraca ta dziesiątka, więc ciężar zrzucacie ze sobą i zawieszenie również. Więc tu było przemyślenie i tu jest, to już jest, przechodzi do przeszłości, czyli już nie będzie ciężaru. Ciężar zrzucacie z siebie, nie ma już zawieszenia, przemyśleliście wszystko i to już odchodzi do przeszłości, więc już nie będzie ciężko. Wasza postawa, słuchajcie, wasza postawa, no macie siłę, macie moc, jesteście w stanie opanować wszystko i opanować całą sytuację, ale tu też jest Królowa Mieczy. Słuchajcie, Królowa Mieczy to też jest jakaś osoba z trygonu, może to jest też osoba taka twarda, stanowcza, zimna, chłodna, postępująca, ale ona, bo to jest twoja postawa, twój cel, ty byłaś w takiej postawie.
I gdyby była w pozycji prostej, no to mówię, zimna, chłodna kobieta postępuje zgodnie z zasadami, co nie służy, odcinam chłodno i już bez emocji. A tutaj wasza postawa się odwraca. Czyli być może chcecie być tą łagodniejszą. Twoja postawa. Chcecie załagodzić tą sytuację, chcecie po prostu opanować wszystko i dojść do jakiejś równowagi. Już nie chcecie być tą chłodną, zimną kobietą, tylko tą łagodną, łagodną, silną przede wszystkim, ale taką spokojną, łagodną. Bo miecze, jest to też, jest to trójkąt powietrza, ale są to osoby takie narwane. Bardziej do tej sytuacji mi to pasuje, że wy już nie chcecie być zimną i chłodną kobietą, tylko wy na spokojnie wszystko przemyślicie. Wy jesteście w takiej postawie, że spokojnie wszystko przyjmiecie do siebie, załagodzicie stres i jest wszystko w porządku. Najbliższa przyszłość. Słuchajcie, najbliższa przyszłość. Mamy miłość i trzy buławy, ale odwrócone. W pozycji prostej trzy buławy to jest ruch do przodu w miłości, to jest postęp, to są nowe okazje, towarzystwo, to jest ruch w takim kierunku, no, podjęcia decyzji. To jest podjęcie decyzji. A tu w najbliższej przyszłości mamy brak podjęcia decyzji co do jakiegoś być może nowego związku, bo tutaj już macie może tą sprawę rozwodową, może tutaj samotne jesteście i na razie chcecie tak pozostać, bo w najbliższej przyszłości no, nie szykuje się żaden ruch w kierunku jakiegoś małżeństwa. Wydaje mi się, że na razie niektórzy z Was pozostaną sami po prostu. Nie ruszam do przodu, ale nie w sferze finansowej czy jakiejś, tylko tu nie ruszam do przodu w sferze uczuciowej. Tak jakby dobrze im samym na razie ze sobą. Może chcą się oswoić z tą sytuacją, ale tutaj nie ma ruchu w tym kierunku. Nie ma ruchu w kierunku miłości, nowych jakichś randek, flirtów czy innych podobnych rzeczy. I słuchajcie, tu jest podstawa całej tej sytuacji. No właśnie, bo podstawą całej tej sytuacji jest transformacja, odejście, tak jak tu widać. Czyli to jest tak, transformacja, moi drodzy, odejście, może zmiana waszego nastawienia, a może odejście od takiego bardzo dużego zysku materialnego, bo cesarzowa w samotności to też ona ma wszystko dla siebie w pustelniku, ona sama na wszystko zarabia, ona sama sobie chce, sama sobie rządzi, sama ma pieniążki. A tu jest od dziesiątki monet to odejście, ale tu też jest rodzina, wchodzi w grę. Rodzina też może być i takie pełnia szczęścia, mąż, żona, cesarz, cesarzowa, takiego bogactwa pełnego. Tu jest zakończenie. Być może mi się wydaje, że zakończenie tego małżeństwa dla niektórych z Was.
Zakończenie małżeństwa, bo tu jest z tą dziesiątką, czyli przy osobie, która naprawdę miała duże finanse, sporo tej gotówki, a tu jest odejście, zakończenie i transformacja tej pełni szczęścia rodziny, bo to jest też karta rodziny. Co do nas idzie z otoczenia? Słuchajcie, z otoczenia do nas idzie, co do nas idzie? Idą do nas nowe możliwości. Z otoczenia idzie do nas. Może być też jakiś romansik idzie z otoczenia. Z otoczenia idą do nas nowe możliwości, ale czego? Paź buław. Jakiejś młodej osoby, z trygonu oczywiście ognistego, baran, lew lub strzelec, młodsza od Was oczywiście. Ale tutaj jest też zamknięcie cyklu, zamknięcie jakiejś sfery życiowej. Bardzo często też świat przy paziu buław oznacza dziecko, narodziny dziecka. I tutaj w pytaniu, co idzie z otoczenia, słuchajcie, moi drodzy, niektórzy z Was też mogą być po prostu w ciąży. No tu była ta, tu samotność, tutaj ten świat, tu papież, tu też mamy świat i tu mamy świat, dwa razy powtarza nam się świat. Przy świecie i papież to jest rodzina, to jest ta rodzina i małżeństwo, samotność, czegoś nie widać. Być może też być tak, moi drodzy, że nie widać ciąży, bo ona dopiero idzie. Tutaj nie widać czegoś z mężem. Coś nie chcę Wam powiedzieć? No właśnie, coś jest ukryte, coś nie jest jasne, nie wszystko jest jasne co do tej osoby. No właśnie, nie wszystko widzicie, a tu z otoczenia idzie jakieś dziecko. Na świat przychodzi jakieś dziecko. Być może Wy dopiero się dowiecie, a słuchajcie. Dlaczego tak jest? Tu też może chodzić o świat, to jest też cykl. Świat i papież, to jest małżeństwo, dziecko z małżeństw. Dziecko jakieś. Ale słuchajcie, tu też może tak być, z otoczenia idzie. Być może tu, ten, dlaczego tak jest, że Wy jesteście samotne i samotne, poszukujecie drogi i same idziecie w tą drogę i same idziecie przez świat, dlatego, że czegoś nie widać, czegoś nie chce Wam powiedzieć ta osoba, wasz mąż, coś jest przed Wami ukryte, a tutaj właśnie jest coś z otoczenia, być może właśnie to jest ona rodzina jakiegoś dziecka, albo jakieś dziecko, o którym Wam nie chciał powiedzieć. Też tak może być. Wasze nadzieje lub obawy. Ale Wy macie nadzieję oczywiście, że jakieś Wasze marzenie się spełni odnośnie. Tu jest jakiś rycerz mieczy. Oczywiście to jest narwany, porwany, robi szumu wokół siebie wiele. Robi także taką zadymę, no brzydkie słowa, nie zawsze przemyślane, raniące. Najpierw coś powie, później żałuje. Najpierw coś zrobi, później żałuje i przemyśli tą sytuację.
Ale tutaj macie tak, nadzieję. Być może to jest tak, nadzieję macie na spełnienie jakiegoś marzenia, a być może macie obawy przed taką osobą. Może gdzieś w waszym otoczeniu się kręci taka osoba, która wam nie daje spokoju, albo taka jest narwana, być może nieżyczliwa też. To jest też taka osoba no nie bardzo sympatyczna. Taka, co krzywdzi, brzydko się nieraz wysławia, robi dużo zamieszania wokół was. I słuchajcie, potencjalny wynik, no widzicie, i potencjalny wynik tak, zaczynacie wszystko od nowa. Nie ma tu jeszcze umiarkowania. Dlaczego? Dlatego wy postanowicie tak. Głupiec to też jest taka młoda energia, takie zaczęcie wszystkiego od zera, ale wy zaczynacie. Tu nie ma na początku może umiarkowania, bo nie wiecie, jak sobie jeszcze poradzić. Ale to jest na pewno zapowiedź nowego początku, takie robię wszystko sam, robię sobie po swojemu, jak sobie zrobię, tak będę miał, niczym się nie przejmuję. No ale na początku tego umiarkowania nie będzie, być może później. To jest jedna opcja, jaka może być, a druga opcja może być w rezultacie, no właśnie, ten głupiec to też może być właśnie to dziecko i dlatego tu nie ma tego umiarkowania. Nie ma tej równowagi. Musicie odzyskać równowagę psychiczną i zacząć wszystko też od nowa. Też taki przekaz może być. Nie przejmować się, zacząć sobie wszystko od nowa. Dziękuję.